Cześć, mamy tutaj trochę nierówności do rozwiązania. I jak to robimy? Zawsze tak samo jak równania wielomianowe, przerzucamy wszystko na jedną stronę, po drugiej stronie mamy 0 i doprowadzamy do postaci iloczynowej. Wtedy można łatwo odczytać rozwiązanie, czyli mieliśmy tutaj dziewiątkę, możemy też wyłączyć dziewiątkę przed nawias, będzie 9x, bo x możemy wyłączyć i w nawiasie zostanie nam x kwadrat minus 4 dziewiąte i to ma być większe od zera. No to teraz widzimy, że tu jest wzór skróconego mnożenia do zastosowania, tak? To będzie a kwadrat minus b kwadrat, czyli 9x, a w nawiasie x minus 2 trzecie oczywiście i x dodać 2 trzecie. I to ma być większe od zera. No to teraz pomocniczo rysujemy sobie oś i zaznaczamy miejsca zerowe na wszystkie, czyli mamy tak, tu będzie równe 0, mamy minus 2 trzecie i 2 trzecie. I teraz patrzymy tak, współczynnik przed x-em, czy ma znak dodatni czy ujemny, więc tutaj mamy, w każdym nawiasie musimy sprawdzić, czyli mamy tutaj 9, czyli plus, a w tym nawiasie jest plus i w tym plus, czyli mamy dodatni współczynnik i zaczynamy w związku z tym, zawsze z prawej rysujemy i zaczynamy od góry, bo jest dodatni. Wszystkie pierwiastki są pojedyncze, więc przeskakujemy na drugą stronę osi, nie ma podwójnych pierwiastków. I mamy tutaj, możemy sobie określić przedziały, to ma być większe od zera, czyli będzie nas interesował to i to. Jest większe, więc puste kropki rysujemy, tak? Te punkty nie należą. Nasze rozwiązanie to x należy do od minus 2 trzecich do zera, suma od 2 trzecich do nieskończoności. A następny przykład. Tutaj możemy sobie wyłączyć przed nawias 4x kwadrat, bo zawsze wyłączamy przed nawias najwyższą potęgę, jakby najniższą potęgę, jaką mamy tutaj w tym wielomianie, czyli 4x kwadrat. W nawiasie zostaje nam x plus 3 czwarte i to jest większe, równe od zera. No to teraz widzimy, że już nie możemy tego bardziej doprowadzić do prostszej postaci, więc zaznaczamy miejsca zerowe. Jedno miejsce zerowe to 0, a drugie minus 3 czwarte. Śmiesznie narysowałam oś. I zaczynamy wykres rysować, czyli oczywiście to jest bardzo uproszczony, tak, symboliczny taki. Nasze miejsca zerowe 0 i minus 3 czwarte to jest pojedyncze miejsce, a to jest podwójne. Współczynnik a jest dodatni, bo tu mamy 4, a tu 1, czyli zaczynamy od góry rysować i od zera się odbija, bo to jest podwójny pierwiastek. Czyli mamy tak i tak. No i teraz mamy naszkicowany ten wielomian i sprawdzamy. Ma być większe równe 0. I większe równe 0 jest tu.
Tutaj to 0 też należy, tak, bo mamy większe równe i tu. Czyli cały przedział od minus 4, od minus 3 czwartych do nieskończoności to jest nasze rozwiązanie. Następnie tu przerzucamy wszystko na jedną stronę, czyli x do trzeciej minus 4x kwadrat plus 4x. Uporządkowałam od razu według kolejności potęg. Widzimy, że możemy x przed nawias wyłączyć. Tu jest x kwadrat minus 4x plus 4, to jest mniejsze równe 0. No i tutaj mam wzór skróconego mnożenia. Jak nie zobaczycie, to oczywiście liczymy deltę i pierwiastki i postać iloczynową piszemy, a to jest po prostu x minus 2 do kwadratu, to jest mniejsze równe 0. Rysujemy oś, nasze miejsca zerowe to 0 i 2 z drugiego nawiasu. Dwójka jest podwójnym pierwiastkiem. I teraz nasz współczynnik a jest dodatni, bo tu mamy przed x plus i plus, więc rysujemy z góry. Dwójka jest podwójna, więc odbijamy się od dwójki i przechodzimy przez 0, bo to pojedynczy pierwiastek. To ma być mniejsze równe 0. Jak ma być mniejsze równe, to 0 należy i tutaj ta dwójka należy. Reszta już jest dodatnia. Czyli mamy x należy od minus nieskończoności do zera i suma dwójka jako jeden element. I teraz następny przykład. Tutaj znowu wszystko na jedną stronę. X do czwartej minus 8x mniejsze od zera. To teraz możemy tutaj wyłączyć przed nawias x i mamy x do trzeciej minus 8, to jest mniejsze od zera. I będziemy tutaj korzystać ze wzoru skróconego mnożenia trzeciego stopnia. Zobaczcie, wrzuciłam go tam na górze, a do trzeciej minus b do trzeciej, czyli tu będzie x i teraz w pierwszym nawiasie będzie x minus 2, bo 2 do trzeciej to jest 8. I teraz w drugim nawiasie będzie x kwadrat plus 2x i plus 4. I to jest mniejsze od zera. Oczywiście, jak wiemy, że to wzór skróconego mnożenia, to ten drugi nawias ma deltę zawsze ujemną, nie da się go rozłożyć. Czyli nasze pierwiastki to jest 0 i 2. Współczynnik i przy x jest w najwyższej potędze jest dodatni, czyli rysujemy od góry. Ciach, ciach. I to ma być mniejsze od zera, czyli ten przedział nas interesuje, puste kropki, bo nie może być równe, czyli x należy od 0 do 2. Następny przykład, x do czwartej, odjąć 8x kwadrat. Przenosimy na jedną stronę, wyłączamy przed nawias x kwadrat, mamy x kwadrat minus 8, to jest mniejsze równe 0. Możemy ze wzoru skróconego mnożenia to rozłożyć, czyli x kwadrat, a w nawiasie będzie x, odjąć pierwiastek z 8, czyli od razu napiszmy dwa pierwiastki z 2, a w drugim nawiasie x dodać dwa pierwiastki z 2, mniejsze równe 0, tak? Bo pierwiastek z 8 to jest pierwiastek z 4 razy 2, więc czwórka się pierwiastkuje.
O, rysujemy oś i nasze mamy 0, 2 pierwiastki z 2 i minus 2 pierwiastki z 2. Patrzymy, współczynnik a jest dodatni, bo tu mamy plus plus. Zresztą na x do czwartej można spojrzeć na pierwszy nasz wzór. I rysujemy. Z góry zaczynamy. 0 jest podwójnym pierwiastkiem, więc od 0 się nam odbija. Hop i hop. I mamy narysowane. I teraz ma być to mniejsze równe 0, czyli to nas interesuje to i wszystkie punkty, gdzie osiąga 0, więc te wszystkie trzy. W związku z tym, zobaczcie, ten przedział jest nieprzerwany, będzie od minus 2 pierwiastków z 2 do 2 pierwiastków z 2. Teraz następny przykład f. Przenosimy wszystko na jedną stronę oczywiście. Może zróbmy tak, że przenieśmy sobie to na prawo, czyli odejmiemy x do trzeciej. To będzie wtedy 8x do czwartej, odjąć x do trzeciej i to jest mniejsze od zera, prawda? Bo od tej strony jest dzióbek w tej nierówności. I wyłączamy przed nawias. Proponuję wyłączyć 8x do trzeciej. Tu będzie w nawiasie w takim razie x odjąć 1 ósma. To jest mniejsze od zera. I teraz już dalej się tego nie da rozłożyć, no to w związku z tym rysujemy oś i mamy miejsca zerowe 0 i 1 ósma. 1 ósma jest pojedynczym pierwiastkiem, a 0 jest potrójnym pierwiastkiem. Czyli jeśli 0 jest potrójnym pierwiastkiem, no to przechodzimy znowu na drugą stronę, tak? Bo tylko przy parzystych odbijamy się. I lecimy sobie z góry, bo nasz współczynnik a jest dodatni. Dobrze. I teraz to ma być mniejsze od zera, czyli tutaj. I punkty nasze nie należą brzegowe, czyli x należy od 0 do 1 ósmej. I zobaczcie, jakbyście w drugą stronę to zrobili, odjęli 8x do czwartej, to byście mieli ujemny współczynnik a i wtedy byście rysowali odwrotnie ten wykres, ale za to byłoby większe od zera, więc wynik byłby dokładnie taki sam. No dobra, to następny przykładzik. Oczywiście wyłączamy przed nawias x. Tutaj już nie będę tej dwójki wyłączać, zobaczymy co wyjdzie, bo będzie funkcja kwadratowa, to potem nam się samo to policzy. Czyli 2x kwadrat plus 5x minus 3 to jest większe od zera. Policzmy sobie deltę. B kwadrat, czyli 25, odjąć 4ac, czyli plus 24, to wychodzi nam 49, czyli x1 równa się minus b, minus 5 minus pierwiastek z delty przez 2a, 2a, czyli 4. Tutaj wychodzi nam minus 12 przez 4, czyli minus 3, a x2 wychodzi tutaj plus 7, więc będzie 2 czwarte, czyli 1 druga. Możemy to sobie rozłożyć, a współczynnik nam wyskakuje przed nawias. Od razu napiszę go przed x-em.
I w nawiasie mamy x dodać 3 i x minus 1 druga, to ma być większe od zera. I rysujemy w związku z tym sobie naszą oś. To mam mniej miejsca, ale jakoś sobie poradzimy. I mamy tak, 0, minus 3 i 1 druga. Współczynnik a to jest 2, więc jest dodatni. Zaczynamy w związku z tym rysowanie od góry. Nie ma podwójnych pierwiastków. Ciach, ciach, ciach. I ma być to większe od zera, czyli interesuje nas ten przedział i ten przedział i puste kropki, bo punkty nie należą. Czyli nasz wynik tutaj to jest x należy do zbioru od minus 3 do 0, suma od 1 drugiej do nieskończoności. Dobrze, to teraz następny. Tu widzimy, że możemy wyłączyć sobie przed nawias x. Może wyłączymy sobie minus x. To będzie tutaj x kwadrat, odjąć 2x i odjąć 4, mniejsze równe od 0. Funkcja kwadratowa, więc policzmy deltę. B kwadrat plus 4ac, czyli plus 16 daje nam 20, a pierwiastek z delty to jest pierwiastek z 20, tak? Pierwiastek z 20 to jest pierwiastek z 4 razy 5, czwórka się pierwiastkuje, zostaje 2 i mamy dwa pierwiastki z 5, czyli x1 będzie równe minus b, czyli 2, odjąć 2 pierwiastki z 5 przez 2, czyli przez 2, czyli to jest 1 minus pierwiastek z 5, lub x2 to się równa 1 dodać pierwiastek z 5, tak? Bo to się różni tylko tym znakiem tutaj na górze, będzie plus zamiast minusa. No i teraz możemy sobie narysować wykresik, albo zapiszmy jeszcze postać iloczynową, a jeśli ktoś lubi, albo komuś ktoś każe. Czyli mamy x odjąć ten pierwszy nasz pierwiastek, czyli x odjąć 1 i dodać pierwiastki z 5. Musimy zmienić znaki, bo odejmujemy cały ten x1. I teraz x odjąć 1 odjąć pierwiastek z 5. To jest mniejsze równe 0. A teraz mamy oś do zrobienia. Będzie tutaj 0. Może zaznaczę na środku lepiej. 0, 1 dodać pierwiastek z 5 i 1 odjąć pierwiastek z 5 plus 1. Oczywiście pierwiastek z 5 jest większy od jedynki, więc jak odejmiemy, to jest liczba ujemna. To nie będzie tak równo wyglądało, ale nie ma to znaczenia. Więc tak, współczynnik a to jest minus 1, czyli zaczynamy rysować od dołu, nie ma podwójnych pierwiastków, czyli przechodzimy na drugą stronę w każdym miejscu. I tak wygląda nasz wykres. To ma być mniejsze równe 0, czyli to nas interesuje i to. I punkty należą, czyli tutaj będzie x należy do od 1 minus pierwiastek z 5 do 0, suma od 1 plus pierwiastek z 5 do nieskończoności.
I ostatni przykład. Tutaj wyłączmy sobie x kwadrat przed nawias. Będzie x kwadrat plus 5x minus 2 większe równe 0. Delta to jest b kwadrat minus 4ac, czyli plus 4 razy 2, czyli plus 8, wychodzi 33. No czasem takie delty bywają i to nic strasznego. Więc teraz x1 mamy minus 5 minus pierwiastek z 33 przez 2a, czyli przez 2. A x2 wychodzi minus 5 plus pierwiastek z 33 przez 2. Już nie będę tego pisała w postaci iloczynowej, bo strasznie dużo skrobania. Od razu sobie narysujmy wykresik. I teraz tak, mamy 0. Tutaj ten pierwiastek będzie na pewno ujemny, ten x1. Minus 5 minus pierwiastek z 33 przez 2. A tutaj oszacujmy sobie. Tutaj mamy minus 5 plus pierwiastek z 33. Pierwiastek z 33 na pewno będzie większy niż 5, bo pierwiastek z 25 to jest 5, czyli to znaczy, że to jest liczba dodatnia. Czyli tu będzie minus 5 plus pierwiastek z 33 przez 2. I współczynnik a jest dodatni, 0 jest podwójnym pierwiastkiem, czyli lecimy tu z góry, odbijamy się od zera i do góry. I mamy mieć większe równe 0, czyli tu to należy, to należy i to należy i tu, czyli nasz wynik to x należy do zbioru od minus nieskończoności do minus 5 minus pierwiastek z 33 przez 2. To należy suma 0 i suma od minus 5 plus pierwiastek z 33 przez 2 do nieskończoności.